Drodzy, bardzo serdecznie chcemy zaprosić Was na koncert papieski pod tytułem Niech zstąpi Duch Twój.
Ale gdzie i kiedy?
28 sierpnia 2020 roku do naszej prastarej i przepięknej Bazyliki Katedralnej.
Oczywiście organizatorem koncertu jest parafia katedralna.
To, co dla nas jest bardzo ważne, to to, że patronat honorowy nad całością wydarzenia objął Jego Ekscelencja ksiądz biskup Wiesław Alojzy Mering.
Dobrze, a teraz przejdźmy do części artystycznej.
Do współpracy na ten koncert zaprosiliśmy czołowe postacie sceny polskiej, takie jak chór Sun and Grace, Mateusz Ziółko, Magdalena Grzechnik, Grzegorz Wilk, Oczywiście wszystkiemu będzie towarzyszyła orkiestra kameralna pod batutą stojącego obok mnie Łukasza Łodygowskiego.
Olga Szomańska, Mietek Szczęśniak, Marek Piekarczyk. Natomiast cały koncert poprowadzi niesamowity i niezastąpiony Tomasz Wolny.
Dzień dobry, jeszcze ze studia w Warszawie, ale już niedługo widzimy się we Włocławku. Zapraszam i do zobaczenia.
Drodzy, to cóż, do zobaczenia!
Do zobaczenia!